21 listopada 2010 roku, 1:30. Nawrócenie. Dzisiaj, moja córko, przynoszę orędzie nadziei i pokoju do wszystkich moich dzieci, które mogą odczuwać, że te orędzia powodują lęk. Wiedzcie, że nawet ci z was, którym z trudem przychodzi wierzyć we mnie, mojego Ojca Przedwiecznego i Ducha Świętego, nie mogą się lękać. Wiele z was, moje drogie dzieci, chce wierzyć, ale z powodu waszego rozumowania i logiki, w których oceniacie wszystkie rzeczy, bazując na racjonalnym myśleniu, przychodzi wam z trudem wierzyć w nadprzyrodzoność. Nie lękajcie się, modląc się nawet raz dziennie i prosząc moje najświętsze serce, aby wylało na was swoją miłość, bardzo szybko poczujecie się inaczej. Wielu z was, ci, którzy mają nieokreślone przekonania, zazdrości innym z głęboką wiarą. Musicie zrozumieć, że kocham was wszystkich. Jak u rodzica, każdy z was zajmuje szczególne miejsce głęboko w moim sercu. Nigdy nie myślcie, że nie jesteście warci mojej miłości. Czy nie umiłowałem was do tego stopnia, że dobrowolnie oddałem za was moje życie, w nadziei, że otrzymacie drugą szansę, by powrócić do mnie? Dzieci, zawsze będziecie odepchnięci na bok przez innych za wyrażanie wiary w swojego boskiego Stwórcę. Kiedy to się dzieje, pamiętajcie, że to jest coś, co za swoją miłość do mnie człowiek musi cierpieć na tej ziemi. Nigdy nie pozwólcie, żeby ta wiara we mnie, waszego boskiego Zbawiciela, słabła lub była ukryta przed tymi, którzy będą patrzeć na was z politowaniem. Tak wiele z moich dzieci, pod wpływem ludzkiego rozumowania i logiki, celowo złożonych w ich zamkniętych duszach, będzie kwestionować wasze przekonania. Znieważając was, będą czuć się dodatkowo zakłopotani przez waszą wiarę, a choć nie przyznają tego publicznie, doświadczają ciekawskiej zazdrości. Ta zazdrość wynika z pewności, która pojawia się w nich, że wewnątrz ich dusz jest pustka. Bez względu na to, jak uporczywie patrzą wewnątrz siebie, nie mogą zrozumieć, dlaczego tak jest. Tymczasem wy, wierzący, będziecie przechodzić upokorzenie z powodu zawstydzonych oczu obserwatorów ze słabą wiarą lub w ogóle bez niej.
Nigdy nie lękajcie się, ani nie czujcie się zawstydzeni, by przyznawać się do miłości, którą macie w swoich sercach do mojego Ojca Przedwiecznego. Bądźcie otwarci w swojej wierze. Dumnie nieście swoją miłość do mnie, by wszyscy ją widzieli. Gdy tak czynicie, prowadzicie innych, dając przykład. Nigdy nie próbujcie poprzez logiczne rozumowanie w agresywny sposób usilnie narzucać waszych przekonań niewierzącym. Zamiast tego pokażcie swoim braciom i siostrom miłość i wsparcie, nawet wtedy, gdy wiecie, że potrzebują prowadzenia. Kiedy zobaczą, że w tak bezpośredni sposób, otwarcie i z radością w sercu wyrażacie swoją miłość do mnie, zaczną się dziwić. Gdy prowadzicie innych poprzez wasz przykład miłości, szacunku i dobrych uczynków, zostaną oni pociągnięci do światła. Wielu początkowo nie zrozumie dlaczego, ale z czasem, a zwłaszcza przez moc waszych modlitw, zaczną kroczyć ku mnie. Wzywam was wszystkich, byście się modlili za nawrócenie wszystkich dusz, w tym tych ludzi, którzy są wam osobiście znani, ale jak odczuwacie, potrzebują modlitw przez trudności, jakie napotykają w tym życiu. Módlcie się także za nawrócenie tych biednych dzieci, straconych dla mnie przez ciemność, która ich zaślepia naprawdę. Módlcie się szczególnie ze współczuciem i miłością za tych, którzy aktywnie podążają ścieżką zwodziciela. Oni bardziej niż ktokolwiek inny potrzebują waszych modlitw. Powiedz wszystkim, którzy mają z tobą kontakt, o szczegółach dotyczących tego, jak każdy z nich może zostać odkupiony, nawet w momencie śmierci, poprzez odmówienie koronki do Bożego Miłosierdzia. Proszę, proszę, przekaż to każdemu, kto będzie słuchał. Nalegaj, jeśli się ośmielisz, aby to przeczytał i zapamiętał, bo jeśli to uczynisz, a on ją odmówi, zanim wyda ostatnie tchnienie, będzie mógł zostać i zostanie przeze mnie zbawiony. Nigdy nie wstydźcie się krzyży, które nosicie. Nigdy nie czujcie się znieważeni, kiedy niewierzący wyśmiewają się z was lub robią sobie z was żarty, gdy się modlicie. Nigdy nie wstydźcie się krzyży, które nosicie dla ochrony. Nie ukrywajcie tych symboli miłości, którą darzycie mnie, waszego boskiego Zbawiciela, mojego Ojca Przedwiecznego i Ducha Świętego. Dumnie nosząc te oznaki świętej czci, będziecie prowadzić innych do mnie. Pomimo zewnętrznej pogardy, której możecie doświadczyć od tych ludzi, zazdroszczą wam wewnątrz waszej wiary.
Wielu z tych obserwatorów odczuwa w sobie dziurę pustki z powodu braku wiary. Modlitwa, moje dzieci, może mi pomóc zdobyć ich duszę. Odmówcie za nich tę modlitwę. Mój drogi Panie, wznoszę ręce, prosząc Cię, byś wziął moich ukochanych braci i siostry w swoje czułe ramiona. Pobłogosław ich swoją najdroższą krwią i daj im potrzebną łaskę, by mogli otrzymać ducha Twojej miłości, który prowadzi ich do zbawienia wiecznego. Kiedy wy, moi wierzący, jesteście otwarcie wyzywani przez innych z powodu waszej wiary, najpierw mówcie to. Jestem wyznawcą Chrystusa, który przecierpiał śmierć z rąk niewierzących. Z tego powodu, jako wyznawca Chrystusa, zawsze będę cierpiał upokorzenie ze strony innych z powodu mojej miłości do Niego. To jest ten krzyż, który niosę i jestem dumny z tego faktu. On, mój Zbawiciel, umarł nie tylko za moje grzechy, ale także za wasze. Kiedy z dumą będą się chełpić z faktu, że są agnostykami czy ateistami, powiedzcie im to. Zapytajcie ich, czy nie czuliby się inaczej, gdyby ich życie na tej ziemi zbliżało się do końca. Wtedy dajcie im tę poradę. Na łożu śmierci pamiętajcie o tej modlitwie, koronce do Bożego Miłosierdzia, nawet jeśli jesteście wciąż niepewni. Otwórzcie swoje serca i proście mojego Ojca Przedwiecznego, aby wam przebaczył. Pamiętajcie o mojej obietnicy. Jako sędzia, a także jako wasz Zbawiciel, przebaczę wszystko, aż do ostatniego tchnienia każdego z moich dzieci na tej ziemi. Powiedz im, aby modlili się mocno tak, aby mogli otworzyć swoje serca chociaż raz. Modlitwa prowadzi wszystkie moje dzieci bliżej mojego królestwa na ziemi, kiedy niebo i ziemia połączą się w jedno. Moc modlitwy będzie naprawdę zrozumiała tylko wtedy, kiedy moje dzieci otworzą swoje serca i zawołają. Proście, a jeśli to jest wolą Bożą, wasze modlitwy zostaną wysłuchane. Nigdy nie odmawiajcie swoim dzieciom sakramentu chrztu. Na koniec módlcie się za małe dzieci swoich synów i córki i za młodzież na świecie. Każdy z nich zasługuje, aby pokazać mu prawdę. Nie ukazano im prawdy o Bożej miłości, ani nie byli prowadzeni przez rodziców z powodu ciemności duchowej, która istnieje na ziemi przez ostatnie 2 dziesięciolecia. Nawet jeśli wasza własna wiara jest słaba, to nie wymigujcie się od swojego rodzicielskiego obowiązku dania im dostępu do sakramentów, szczególnie chrztu.
Nigdy nie bierzcie tego na siebie, by odmówić swojemu własnemu dziecku tego najważniejszego sakramentu. Wielu rodziców, którzy dumnie trwają przy wykrzykiwaniu swoich poglądów wyrażających niewiarę, niszczy duszę swoich dzieci. Dajcie swoim dzieciom dar sakramentów. Z czasem albo wam za to podziękują, albo się mnie wyprą. To będzie zależało od nich. Odrzućcie mnie, jeśli musicie, ale nie kradnijcie dusz moich dzieci. Możecie być ich rodzicami na ziemi, ale one są dziećmi mojego Ojca Przedwiecznego, Stworzyciela i Twórcy wszystkich rzeczy. Nie próbujcie zabrać ich ze sobą w ciemność. Zapamiętajcie raz jeszcze, że pomimo waszych własnych poglądów kocham was wszystkich. Wasz boski Zbawiciel i Sędzia, Jezus Chrystus, Syn Ojca Przedwiecznego.